Uuu, prosty przekaz, skurwysyny.
Woo!
Pozdro techno, kurwa.
Jazda, kurwa!
Wiksa, co ci ryje, banie, ryje inżynierskie chlanie. Nala trzyma zabaweczkę, a ty trzymaj z nią wódeczkę.
Zapraszamy w melanż letni, dziś tańczymy bez maseczki. Najebałam się troszeczkę, ale jeszcze drina zmęczę. Miękkie wajby w mojej bani, wokół ziomków zaufanych. Oddałabym wszystko za nich, gdybym nie była biedakiem jebanym.
Wypierdalaj typie, Wiksa z nosem czy bez nosa, gram na kodach, kiedy browar wjeżdża prosto mi do brzuszka. Trzymaj, Madziulka.
Walimy wódę w ryj jak Putina, bunt się zaczyna, normalna rodzina. Ewangelia według świętego Judasza, za grzechy elit nie przeprasza.
Dobra ta muzyczka, pato melo, seks na pieska, szczam na pały. Te niebieskie klapsa daje też Putineczce. Uuu, gdzie moje mefedroniary, bez nich melo, ordynary, a ja dalej na furany.
Mefedroniary, ordynary, na furany, pelikany.
Jebać kurwy pelikany.
Dawaj na petka, gadamy o wojnie, a jak w bani masz? Całkiem spokojnie. Kierownik czasem wkurwia trochę, ale dziś zrobię reset i zrobię wiochę. Ja pierdolę się, kurwa.
Ale dziwko, ale będę żygać zara, kurwa, nie?
Dobrze, kurwa! Wyginamy się tu jak dzikusy, na inteligentów wychodzą gimbusy. W dupie mam te codzienne problemy, z chmielu pijemy wódę z kolą szery. Szmery, bajery, pozdro na szpary.
Pozdro na szpary. Ja znów najebany. Patrzę na firanki w piwni u Mari, gdzie straszy stary.
Demon Starota w tej chacie wymięka, ucieka przed nami jak mała panienka. Lewiatan spierdolił sprzedawać obura, słonecznik, rukola i policzki z knura. Sfel żyrandola nas z góry ocenia, tańczymy dalej pod nim, niezła odkleja. Patryk z pokoju wpada w przepaść, czy ktoś go znalazł? Dajcie nam znać. Widzieliście Patryka? Gdzie jest Patryk?
Ej, Gośka, gdzie jest twój chłopak?
Ej, Patryk! Chyba z tym cwelem. Ja nie wiem, gdzie on jest.
Ej, ten cwel z Żyrandolego zabrał chyba.
Widzieliście Patryka?
Halo, Patryk!
Ej, to jest jakieś dziwne.
Zobaczę na górze, może na, do piwnicy poszedł.
Fiko Miko i znika! Niklas, oddaj mu trzy stówy!
Wow. Albo stawię trzy litry wody.
Święta Trójca!
Masturbaty?
Jebać Wendy! Pozdrowienia dla dobrych chłopaków i dobrych dziewczyn. Chłopaki dobrze robią, dziewczyny też dobrze robią. Putin kurwa źle robi.
No, no, no właśnie znało się co...
Nala też was pozdrawia.
No, nie śmieję już.